Proszę Państwa, więc leki ukierunkowane molekularnie, czyli leki celowane, stanowią ogromną oczywiście nadzieję. Mówimy o nich bardzo dużo podczas tej i innych konferencji. I one wydawało nam się, że będą bardziej specyficznie działały i przez to będą mniej toksyczne, bo będą uderzały tylko w tę piętę achillesową nowotworu, natomiast będą mniej toksyczne dla zdrowych komórek, w których tej zmiany molekularnej, na którą lek działa, nie ma. Zacznę jednak od tego, jak oceniamy w ogóle toksyczność leków w, w ogóle w onkologii. Mianowicie jest międzynarodowa skala Common Terminology, Terminology Criteria for Adverse Events, która jest międzynarodową skalą powszechnie przyjętą i którą stosujemy, żeby wystandaryzować opis. Oczywiście nie możemy opisywać tego w kategoriach jakościowych, tylko trzeba skonkretyzować te objawy. One, ona nam pozwala ustawić, ustalić maksymalną tolerowaną dawkę leku w badaniach pierwszej fazy. Ona nam poz-, pozwala określić zalecenia dotyczące modyfikacji dawek, obiektywizacja oceny nowych leków. Zawsze w ocenie nowych leków badamy równocześnie i skuteczność, i toksyczność już w fazie klinicznej. No i po, po, pozwala nam to porównywać bezpieczeństwo równych, różnych interwencji medycznych. To jest, proszę Państwa, pierwszy lek celowany, który się pojawił na początku tego wieku i który właściwie zre-, zrewolucjonizował leczenie nowotworów. To był strzał w dziesiątkę. To jest imatinib, czyli Glivec, lek stosowany w leczeniu nowotworu G I S T, bardzo rzadkiego, względnie rzadkiego nowotworu przewodu pokarmowego i w leczeniu przewlekłej białaczki szpikowej. I oba te nowotwory z nowotworów bardzo źle rokujących stały się nowotworami, które można przez lata utrzymywać w ryzach dzięki właśnie stosowaniu tego leku. I to wzbudziło nieprawdopodobne nadzieje. No to jest okładka z tygodnika Time, który, prawda, wydawało się, że to w ogóle w tym momencie jesteśmy na bardzo krótkiej ścieżce do w ogóle poradzenia sobie z wieloma nowotworami. Jakie, jak, jaka jest rzeczywistość, jeśli chodzi o te leki? Więc <clears throat> one rzeczywiście, e, ich działanie jest oparte na interakcji z procesami i szlakami sygnałowymi swoistymi dla nowotworu. To jest, to jest zasada. To są terapie ukierunkowane molekularnie albo celowane, czyli najpierw trzeba ten cel znaleźć. I idealna sytuacja byłaby taka, kiedy ten cel jest obecny tylko w komórkach nowotworu, nie ma go w zdrowych komórkach i wtedy rzeczywiście, że tak powiem, trafialibyśmy tylko komórki nowotworowe. Niestety takiego, takiej, taka ta sytuacja jest wyidealizowana i ona nie istnieje w rzeczywistości. Więc Bardziej, bardziej realna sytuacja jest taka, kiedy komórki nowotworowe wywodzą się, e, przepraszam, e, bardziej e, sytuacja realna jest taka, kiedy cel molekularny występuje częściej w komórkach nowotworu lub zdrowe komórki szybciej regenerują. I to rzeczywiście tak jest, ale w istocie leki celowane związane są z szeregiem dolegliwości. One są inne niż w przypadku chemioterapii. One są czasem bardzo dziwne. One są często nieprzewidywalne. I o tym chciałbym Państwu powiedzieć, bo pojawienie się leków ukierunkowanych molekularnie wymusza również jakby nowe podejście do oceny toksyczności tych leków, a ocena toksyczności leków, i myślę, że Państwa do tego przekona, w pewien sposób nie nadąża za tymi nowymi lekami, które co chwilę, właściwie w ciągu roku kilka nowych terapii molekularnych pojawia się. Nie wszystkie wchodzą do praktyki klinicznej, ale w badaniach klinicznych mamy tych leków naprawdę wiele. Proszę Państwa, taka naj, taj, w największym skrócie, czym się różnią leki celowane, czyli ukierunkowane molekularnie, od tradycyjnych leków cytotoksycznych, czyli od chemioterapii. Mianowicie mechanizm działania leków cytotoksycznych jest prawie zawsze nieselektywny, natomiast leków ukierunkowanych molekularnie jest selektywny i dotyczy określonego celu molekularnego, o, o czym już wspominałem. Optymalna dawka w przypadku chemioterapii to jest zawsze najwyższa tolerowana dawka, a w przypadku leków celowanych absolutnie nie. Tam nie ma zależności dawka-efekt. W związku z tym wiele leków y, ukierunkowanych molekularnie stosujemy w dawkach, które są poniżej maksymalnej tolerowanej dawki. Zresztą, o, o czym za chwilę powiem, często trudno określić tę maksymalną tolerowaną dawkę. Leki, y, tradycyjne leki cytotoksyczne z pewnymi małymi wyjątkami podawane są dożylnie. Natomiast leki ukierunkowane molekularnie podawane są różnymi metodami, ale znacznie częściej niż leki cytotoksyczne podawane są w formie doustnej. Profil toksyczności leków cytotoksycznych, hematologiczne toksyczności są dominujące, aczkolwiek oczywiście jest wiele innych, nudności, wymioty, łysienie i tak dalej. Natomiast w przypadku leków ukierunkowanych molekularnie ta hematotoksyczność jest znacznie mniejsza, ale są inne toksyczności. I wreszcie aktywność przeciwnowotworowa. W przypadku chemioterapii bardzo łatwo ją zmierzyć w fazie jakby badań klinicznych leku, bo ona jest widoczna w postaci remisji nowotworu. W przypadku niektórych leków molekularnych ta remisja jest i ona może być spektakularna, ale w przypadku wielu innych leków jest to po prostu stabilizacja lub późna remisja występująca po, po długim czasie, a czasem ten nowotwór jakby rozpływa się i trudno go zmierzyć nawet. To jest zupełnie inna sprawa, powstaje taki ghost, prawda? Duch tego, tego guza, gdzie widać jego zarys, ale on jest jakby w środku taki pusty.
I trudno wtedy zmierzyć, bo my mierzymy zawsze wymiar guza. No, ten wymiar jest niby taki sam, ale ten guz się jakby rozpłynął. No więc jak powiedziałem, w przypadku leków celowanych trzeba trafić w określony cel. To jeżeli tego celu nie ma, albo jeśli się źle trafi, no to wtedy tego sukcesu nie ma. I tutaj pokażę to, co można pokazać, mianowicie zmiany skórne towarzyszące lekom anty-E G F R. Przypomnę, że mamy właściwie dwie kategorie tych leków. Jedne to są inhibitory kinazy E G F R, a drugie to są czy takie jak erlotinib, czy gefitinib, czy afatinib, a drugie, druga grupa leków, o której dzisiaj już była mowa, to są przeciwciała monoklonalne anty-E G F R, takie jak panitumumab czy cetuksymab. Jedna i druga grupa leków powoduje właśnie te zmiany skórne, które są często bardzo uciążliwe. Co ciekawe, chorzy, którzy mają te zmiany skórne, mają znacznie lepsze rokowanie. To znaczy ci, u których występują te zmiany, to jest, to jest pozytywny czynnik predykcyjny. I chorzy o tym wiedzą. I mimo że mają te dolegliwości, oni się cieszą z nich i, i słusznie się cieszą, ale jednak one są dosyć, jak Państwo widzą, uciążliwe. I w największym skrócie obecna skala e, oceny tych toksyczności oparta jest przede wszystkim na powierzchni ciała, której one dotyczą. Też ciekawa sprawa, one występują głównie w obrębie głowy i tułowia. E, nie wiadomo dlaczego. I e, oparta jest na, na, na powierzchni ciała, ale nasilenie objawów związane tylko z powierzchnią ciała nie uwzględnia tego, że jaka jest tolerancja, subiektywna tolerancja chorego i jaki jest stopień dyskomfortu. Pokażę Państwu przykłady. To te przypadki najpewniej będą zakwalifikowane jako stopień jeden dwa, no bo one obejmują do dziesięciu procent powierzchni ciała, ale myślę, że ci chorzy nie czują się dobrze. Więc troszeczkę tutaj jakby nie nadążamy za pewnymi e, jakby nowymi sytuacjami. To są inne objawy, których, y, które towarzyszą terapiom celowanym i na przykład to jest bardzo dziwny objaw, takie długie rzęsy rosną, które przeszkadzają, prawda, wchodzą do oka i tak dalej. I co ciekawe, żadna, żadne z tych objawów nie istnieje w obecnej klasyfikacji toksyczności. To znaczy one są wrzucone do worka inne, bo po prostu no jakby jest to nowe zjawisko. Te klasyfikacje są modyfikowane co ileś lat, w związku z tym no, nie zawsze, nie zawsze są jakby na bieżąco uwzględniają zmieniającą się sytuację. Kolejna sprawa, która też różni jakby chemioterapię od leków celowanych, to jest te kryteria toksyczności opracowane w czasach, kiedy leki przeciwnowotworowe podawano na ogół co jakiś czas. Chemioterapię podaje się w rytmie na przykład co trzy tygodnie i towarzyszyły im przejściowe objawy niepożądane. I teraz tak, o ile na przykład jedno-dwudniowa biegunka, która jest typowa dla wielu terapii nowot-, przeciwnowotworowych, jest na ogół dobrze tolerowana, To ta sama biegunka o tym samym nasileniu mierzoną liczbą stolców dziennie, trwająca miesiącami, może być koszmarem. I tutaj obecna klasyfikacja nasilenia biegunki, tutaj przepraszam, ale nie mam zdjęć żadnych, to jest tak. Pierwszy stopień to jest wzrost liczby stolców o mniej niż cztery dziennie, drugi to jest cztery sześć, więcej niż siedem, nietrzymanie stolca, konieczność hospitalizacji, zagrożenie życia i, i zgon, prawda? I teraz, proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że ktoś ma potrzebę, prawda, sześciu stolców dziennie, no to on spędza, on, on spędza dzień na klozecie, prawda? A to jest tylko drugi stopień toksyczności. Więc to też znowu nie przystaje, nie przystaje do rzeczywistej uciążliwości tych toksyczności. Czyli one są, one nie są oceniane przez chorych, one są oceniane przez osobę z zewnątrz, według jakichś tam zobiektywizowanych kryteriów, ale niezupełnie odpowiadają rzeczywistemu stopniowi e, e, jakby cierpienia chorego. Bo to, czy, czy to, czego nie toleruje chory, znaczy to samo, co upośledzenie codziennych czynności. Według obecnych kryteriów cztery sześć to jest nie upośledza codziennych czynności, bo to jest jakby dodatkowe kryterium w ocenie e, toksyczności. Ale jeśli ta biegunka trwa wiele miesięcy, a tak jest w przypadku terapii celowanych, bo one są podawane non-stop, to są tabletki, które bierze się codziennie i codziennie jest ten sam problem, prawda? Człowiek wstaje, od razu biegnie do toalety i, i w tej toalecie spędza no, dużą część dnia. W odniesieniu do na przykład nudności wymiotów w ogóle nie uwzględnia się upośledzenia codziennych czynności, czyli jakby abstrahuje się to, a przecież one bardzo upośledzają. I czy dwa, dwie, dwa wymioty dziennie, które są w pierwszym stopniu toksyczności, które trwają przez sześć tygodni, to rzeczywiście jest niska toksyczność, najniższa w skali pięciostopniowej. No chyba nie. Jedną z, jedną z ról oceny skali toksyczności jest określenie bezpiecznej dawki leku i to się określa w badaniach pierwszej fazy. Badania kliniczne powinny określać dawkę uważaną za bezpieczną. W rzeczywistości obecnie określają one dawkę, którą chory toleruje przez krótki czas i często przy wsparciu entuzjastycznego badacza, prawda? Bo w badaniu pierwszej fazy jest zupełnie inna sytuacja. On ma pełną obstawę, prawda? Jest to robione w specjalistycznym ośrodku, badaczowi zależy, żeby ten chory nie wypadł z badania. No i na tej podstawie określa się bezpieczną dawkę.
E, obecnie przyjęta w badaniach pierwszej fazy zasada określania toksyczności ograniczającej dawkę, czyli dose limited toxicity, na podstawie jednego cyklu leczenia, bo tak to było w chemioterapii, może być w przypadku leków celowanych naprawdę nieadekwatna. I podstawą rejestracji nowych leków jest ich większa skuteczność lub mniejsza toksyczność przy tej samej skuteczności w porównaniu z istniejącymi lekami. To jest logiczne, prawda, że albo lek musi być skuteczniejszy, albo mniej toksyczny. Ale pokażę Państwu przykład leku, który został zarejestrowany, który na pewno znacznie zwiększył toksyczność leczenia. Zmiana jest, yy, znaczy różnica w przeżyciu jest znamienna statystycznie, ale trzeba się dokładnie przyjrzeć i rzeczywiście yy, ta różnica wynosi dziewięć przecinek dziewięć dni w medianie. Lek został zarejestrowany, jest stosowany, ci chorzy mają naprawdę duże objawy niepożądane. No więc nie wiem, ja mam duże wątpliwości, czy rzeczywiście kryterium większej skuteczności lub mniejszej toksyczności zostało tutaj spełnione. Takich przykładów trochę też jest. Tutaj Państwu pokażę przykład leku, o którym dzisiaj już była mowa. To jest cetuximab. To jest badanie opublikowane w New England Journal of Medicine, którego ja byłem też współautorem parę lat, dobrych parę lat temu, które wydawa-, który, gdzie wydawało nam się, że ten lek zrewolucjonizuje leczenie zaawansowanego raka regionu głowy i szyi. Ten lek dodany do radioterapii wydłużał medianę całkowitego przeżycia o dwadzieścia miesięcy. To się prawie w onkologii nie zdarza w stosunku do wyłącznej radioterapii. Więc byliśmy wszyscy bardzo entuzjastycznie nastawieni do tego, że mamy, no rzeczywiście, ja, ja bardzo rzadko używam słowa przełom, bo to niesie za sobą zbyt duży ładunek emocjonalny, a ja uważam, że onkologia rozwija się bardzo dobrze, ale małymi krokami, a nie przełomowymi. Już wtedy zwróciliśmy uwagę w tym badaniu, że odczyny skórne, ale tego się spodziewaliśmy, były znacznie częstsze u chorych otrzymujących, yy, o, otrzymujących cetuksymab. Ale uważaliśmy, że to jest cena akceptowalna za tę znacznie większą aktywność leku. To, to były takie typowe odczyny skórne, których, których się spodziewaliśmy. Ale proszę Państwa, jak później lek dostał się pod strzechy, to zaczynały się pojawiać takie doniesienia o to, prawda, że te, no, po prostu te toksyczności mogą być takie oto. I ktoś retrospektywnie porównał toksyczność cetuximabu z toksycznością cisplatyny, klasycznego leku cytotoksycznego stosowanego w skojarzeniu z radioterapią. Zresztą później zrobiono badanie porównujące bezpośrednio radioterapię z cetuximabem z dodatkiem lub bez do-, radioterapię z cisplatyną dodatkiem lub bez dodatku cetuximabu i tam już ten cetuximab nie działał. I się okazało, że Że w retrospektywnej ocenie oczywiście to ona ma swoje ograniczenia. Toksyczność cetuksymabu była znacznie większa niż toksyczność cisplatyny. Oczywiście cisplatyna ma zupełnie inne toksyczność, działa na przykład nefrotoksycznie, ale w zakresie tego, co choremu najbardziej dokucza, czyli zapalenie błon śluzowych, odczyny skórne, chudnięcie, konieczność zastosowania zgłębnika, czyli sondy w trakcie radioterapii, cisplatyna była mniej toksyczna od cetuksymabu. Także zachłystywanie się, że tak powiem, tymi postępami w onkologii, no czasem, czasem trzeba chwili refleksji, żeby zobaczyć, jak to, żeby zobaczyć całokształt jakby problemu. To jest bardzo ciekawa praca, którą chyba pokazywałem Państwu, wydaje mi się, podczas jednej, jednej z naszych, naszych spotkań, mianowicie zgłaszanie niepożądanych objawów leków celowanych w badaniach rejestracyjnych trzeciej fazy versus w później tym tak zwanym pharmacovigilance, czyli obserwacji, że, że jaka jest rzeczywiście toksyczność w praktyce klinicznej po latach. Porównano niepożądane objawy dwunastu leków celowanych zgłaszanych w badaniu, zgłaszane w badaniu trzeciej fazy, badaniach trzeciej fazy i w ostatecznej informacji o leku, która już była oparta na większej obserwacji. W ostatecznej informacji o leku, która znajduje się w każdym opakowaniu leku na ulotce, znalazło się siedemdziesiąt sześć poważnych działań niepożądanych, w tym trzydzieści osiem, czyli połowa, o potencjalnie śmiertelnym e, przebiegu. Spośród nich trzydzieści dziewięć procent poważnych działań e, niepożądanych, trzydzieści dziewięć procent działań o potencjalnie śmiertelnym przebiegu nie znalazło się w żadnym opublikowanym dokumencie z badania rejestracyjnego, a odpowiednio czterdzieści dziewięć i pięćdziesiąt osiem procent nie znalazło się w pierwszej informacji o leku. Po medianie cztery przecinek trzy lat od zarejestrowania do pierwszego uaktualnienia informacji o leku czterdzieści dwa procent leków celowanych wymagało wprowadzenia co najmniej jednego ostrzeżenia o najwyższym stopniu zagrożenia według kryteriów F D A. Czyli inaczej mówiąc, wyniki badań trzeciej fazy nie wyłapują wszystkich badań, działań niepożądanych leków. Konieczna jest zatem, i to jest absolutny standard w tej chwili, dalsza obserwacja niepożądanych działań leku i ta zbiorowa, że tak powiem, wiedza dopiero staje się podstawą no, określenia rzeczywistej toksyczności leków. Jest, jest takie czasopismo, które publikuje tylko, że tak powiem, takie dziwne, późne, niespodziewane toksyczności leków, w których znajdują się właśnie informacje o tych rzeczach, o których no, nigdzie nie było i nawet informacji o, o leku się nie, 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 nie znalazło. Prawda? Więc podsumowując, terapie celowane stanowią, ja oczywiście nie mówiłem tutaj o wszystkich objawach niepożądanych, bo to nie, nie sposób powiedzieć w ciągu tak krótkiego czasu.
Ich jest bardzo wiele. Zwróciłem raczej uwagę na problem. Terapie celowane stanowią nową jakość w leczeniu nowotworów, co do tego nie mamy wątpliwości, ale stwarzają jednak nowe problemy związane z fizjologiczną rolą ich molekularnych celów. Nie mamy takiego celu, który jest tylko w komórce nowotworowej. On zawsze, ta komórka nowotworowa zawsze wywodzi się ze zdrowej komórki i zawsze w większym lub mniejszym stopniu ten szlak molekularny również w zdrowej komórce hamujemy. I one powodują te właśnie specyficzne, czasem dziwne objawy niepożądane. I te odrębne toksyczności powinny być uwzględnione w kolejnych modyfikacjach Common Toxicity Criteria. Jako ciekawostkę Państwu powiem, że ja oczywiście w znacznie rozszerzonej formie ten wykład wygłosiłem na dużej europejskiej konferencji, krytykując jakby obecną klasyfikację i e, Amerykanie, bo to w N C I jest taką wiodącą rolę pełni, no, zapytali mnie, czy zechciałbym wziąć udział w przygotowaniu kolejnej klasyfikacji. Czyli primum non nocere, non nocere jest jakby w tym przypadku szczególnie istotne. Pamiętajmy, my jako onkolodzy musimy zachować też umiar i rozsądek w naszym postępowaniu. Dziękuję bardzo. A teraz, jeśli Państwo mają jakieś pytania do tych dwóch prezentacji dotyczących toksyczności, to bardzo proszę. Wiedziałem, że Pan się odezwie, panie doktorze. Pan doktor Borkowski, to jest jego działka.
Panie profesorze, ja chciałbym zadać pytanie nie z mojej działki, mianowicie czy nie powinna być rozszerzona premedykacja w stosowaniu leków onkologicznych? I tutaj szczególnie to widać przy terapiach celowanych, kiedy mamy przeciwciała monoklonalne, tam premedykacja jakby definiuje czasami przejście pacjenta przez okres leczenia w miarę spokojnie. A to jest nierefundowane przez N F Z.
To znaczy, nie wiem, o jakiej premedykacji konkretnie Pan mówi w tej chwili.
Przy przeciwciałach monoklonalnych powinniśmy pacjenta szczepić. Przy przeciwciałach monoklonalnych musimy dawać duże dawki prednizolonu wcześniej. Przy przeciwciałach monoklonalnych podajemy na przykład tak bardzo prosty lek jak paracetamol. Te informacje nie zawsze są zawarte w charakterystykach produktów leczniczych.
Panie doktorze, ja bym powiedział w ten sposób. My nie możemy jakby tworzyć nowych standardów leczenia, które nie zostały zweryfikowane w fazie rozwoju leku. Jeżeli w fazie rozwoju leku pojawia się jakaś toksyczność, To rolą tych badań klinicznych jest równocześnie stworzenie mechanizmów osłonowych zmniejszających tę toksyczność. I w wielu sytuacjach, no takim typowym przykładem jest docetaksel, prawda? To jest lek cytotoksyczny z grupy taksoidów czy paklitaksel, gdzie premedykacja jest standardem, ale tę premedykację w, w procesie rozwoju leku jakby stworzono, bo widać było, że bez tej premedykacji to leczenie jest wręcz niebezpieczne, nie tylko bardzo toksyczne, ale niebezpieczne, stwarza wyraźne zagrożenie. I w odniesieniu do innych leków, jeżeli coś takiego się pojawia, bo to, że my podając jakiś lek zmniejszamy objawy niepożądane, wymaga jednak zweryfikowania, czy my nie zmniejszamy też jego aktywności przeciwnowotworowej, więc to nie jest takie proste. I tutaj taka radosna twórczość, prawda, że na, na zasadzie common sense, prawda, że jeżeli na przykład po leku, po podaniu leku chorego zawsze boli głowa, tak, no to dajmy mu tam jakiś lek taki czy inny. No to, to no my postępujemy tak, no bo trzeba sobie jakoś z tym dawać radę, ale znacznie bezpieczniej bym się czuł, gdyby częste objawy niepożądane można było osłonić lekami, które zostały zweryfikowane też w procesie badań, prawda? No, oczywiście taki, takim typowym przykładem są leki przeciwwymiotne, które podajemy, to jest przecież rodzaj premedykacji. Leki e, poprawia, e, zmniejszające hematotoksyczność. W niektórych nowotworach jest to i niektórych lekach jest to standardem, prawda? Także tutaj w wielu, wielu sytuacjach weszło to do armamentarium, a, ale myślę, że panu chodzi o sytuacje nietypowe, tak?
Znaczy, ja zadając to pytanie, panie profesorze, miałem w domyśle wyniki publikowane przez francuski Instytut Raka i miałem również na myśli przykład leku Arzelam, gdzie okazało się, że właśnie podanie paracetamolu bardzo znosi wiele działań w tej premedykacji, co znalazło odzwierciedlenie w charakterystyce produktu leczniczego. Ale to mówię, to jest jakiś kierunek. Ja rozumiem tutaj zastrzeżenia pana profesora. Dziękuję bardzo za odpowiedź, bo one też są istotne i trzeba na to zwracać uwagę.